Vlogmas 4!
Koma choinka ma, tak śliczna ma z gałązki.
Słuchajcie, idziemy teraz sobie taką ścieżką świąteczną. Patrzcie. Tutaj nam robi balet. A zrób nam do orzechów, do orzechów dziadzia. Dziadzia do orzechów.
O Jezus. Czekaj. To nie jest dziadek do orzechów, wymyślam teraz ruchy.
<laughs> Pada burę, pada burę, sisą, sisą!
Jakbyś nie powiedziała, to byśmy się nie skapnęli nawet.
Hej, ja wam zakręcę.
Yeah! I słuchajcie, dzisiaj mamy Wigilię.
Wigilię!
I Wigilia to jest, słuchajcie... I słuchajcie, Wigilia to jest dzień taki specjalny. To jest
Dla specjalnych ludzi.
w tradycji chrześcijańskiej dzień poprzedzający Boże Narodzenie, kończący okres Adwentu. Jesteśmy, kochani, teraz w okresie Adwentu. W Adwencie różne rzeczy się robi i nie robi.
Dlatego mamy kalendarze adwentowe.
Tak, dlatego są kalendarze adwentowe, dokładnie.
Tak, dokładnie.
I to jest dzień przed. I my mamy teraz dzień przed piątkiem, tak? Bo Wigilia to jest dzień przed i jutro jest piątek, więc mamy Wigilię piątku, tak jakby, tak?
Tak, tak.
Wigilijny czwartek. Idziemy, słuchajcie, później wam pokażemy, jak to wszystko wygląda, jakie po prostu będziemy mieli smakołyki, jakie wszystko. Słuchajcie, naprawdę cud miód. Po prostu, no.
Jakie prezenty.
Prezenty, Mikołaj do nas przychodzi, słuchajcie, wszystko, wszystko będzie.
Tylko teraz pytanie, Mikołaj czy Gwiazdor?
Tak. I słuchajcie, nie, Mikołaj.
Mikołaj na 6 grudnia, a Gwiazdor na Wigilię.
Mikołaj.
Gwiazdor.
Nie, Mikołaj jest taki fajny.
Jesteśmy tak po środku.
No. I słuchajcie, pokażemy wam, jak dzisiaj,
Przychodzi do nas dzisiaj Hubert. Dochodzi do nas.
udekorowaliśmy w stylu Andziaks pokój. Więc zobaczycie, słuchajcie, dodatki są przeróżne. Słuchajcie, zaraz wam pokażemy Ferrero Rocher, bo są takie tutaj, wiszą, patrz, wszędzie światła, światła, święta. Merry Christmas. Idziemy, tutaj już takie lampeczki na nas czekają. Jula macha z okna! No nie wierzę, po prostu świąteczna atmosfera, rodzinnie. Patrzcie, kogo my spotkali.
Też mam alkohol, też mam.
Jacob.
Zanim wejdziemy, proszę bardzo, trzy kolendy dla spóźnialskich.
Trzy kolendy.
Jeżeli do Betlejem pasterze.
Zapraszam!
Patrzcie, wchodzimy, a tutaj świąteczna atmosfera.
Gdzie prezenty? Gdzie prezenty zostawiamy?
Już po prostu tutaj jest ten gwar świąteczny, w kuchni się miotają, słuchajcie.
Wow, Jezu, jak się miotają, ja pierdolę, nie.
Ale, o Jezu. Karp nam w wannie pływa, słuchajcie, wszystkich tutaj mamy, cześć, cześć. Machajcie do vloga, cześć, cześć.
Bóg wam błogosławi.
A jak ten się wypsikał.
No i każdego z osobna.
I każdego z osobna.
No.
Kadzidłem.
Patrzcie, mamy taką choinkę. Prezenty pod choinką są. Tutaj misia ramionczko odsłania nam, no.
Tak mi powiedziała.
Patrzcie.
Madzia.
Patrzcie, kochani, mam takiego bałwana. Zrobiłem takiego bałwana. Misia robi taką choinkę.
Ładna, nie?
Szymon ma takiego, powiedzmy, że bałwana.
Co ty kurwa? Co ty kurwa? Piękny, prawda? Ma ujebaną nogę.
No ładne, ładne. O, tutaj jest bałwan.
Moje Jednokolorowy, ale taki wiesz.
Ale on już taką miał. On już taką...
Uważam, że wygramy ten konkurs.
Panie Hubercie! On już taką miał. On już miał ujebaną nogę.
Tak, to jest konkurs na najładniejszego piernika.
No nie.
No to już przegraliście ze mną.
Ale to się stara. Patrzcie, Frania zrobiła takiego.
Mojego nagrałeś do vloga? Do vloga.
Tak, nagrałam.
To jest mój piernik. Bałwan.
Bałwan. Kochani.
Buchy, otwórzcie oko.
Amen, amen.
Amen!
Dzisiaj pokażę wam, jak przygotować barszcz czerwony w bardzo prosty 5 minute craft sposób.
Dzisiaj. Dzisiaj pokażę wam.
Czekamy, aż się woda nam zabulgocze, zawrzeje.
O, już skwierczy.
I zaraz dodajemy procha.
Barszczu.
Jeden.
Co tutaj się wrze? Czy to wasz winiary?
No i
Dawała, że donosi dziecko.
Pokażę ci, co piękne. Złapiesz mnie za rękę ten pierwszy raz. Chłop w ciąży, kto to widział, nie?
chłop się znowu przebrał.
Za
No, już ci
No
Mikołaja, jaką palmę.
pomogłam?
jest, no.
Dobra,
Idziemy.
Hubert, wstań na łóżko!
Ho, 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 chyba prezent dla grzecznej Frani.
Unboxing. I zgadujesz od razu od kogo.
Ostatnio przyszłaś i stała ostatnio.
A zauważyłam po prostu, że ten.
Tak?
That's
No,
Uroczo. Ojej!
Co to?
To jest kubeczek!
O,
Jezu, co to jest? Czy to jest... Jak to się nazywa? To jest ten jelly fruit. Jelly fruit. Jezu, kocham was. Kocham cię. Jezu, ale to świnka, girl. Girl.
Yeah.
Przeurocza. Przeurocza.
Grzeczna dziewczynka?
Obiecuję, że
O, że potrzebuję. O, krem do rąk! Nie chyba. Lawendowy. To nie kokosowy bynajmniej. O!
To jest na przyszłość.
Dream Ice Dream. No! No! No dzisiaj mam już taki makijaż, to jutro będę miała taki.
No!
Dziękuję bardzo.
No jeszcze tu coś masz.
A jeszcze mam bransoletkę przyjaźni. Zobaczymy, jak szybko ją zjem. I dwa Ferrero Rocher.
Wow!
Dziękuję bardzo.
Omega! Omega! Romantic! Tofinki, o Jezu. Omega maseczka i kremik do Jezu!
Ale zgadnij od kogo.
No od ciebie.
Nie.
Nie od ciebie?
Kto był grzecznym chłopcem?
Dziadek do orzechów!
Ja!
Ja pierdolę, jakie fajne!
Ej, śliczne! Co to jest? Aniołek z materiału. Ej, do kluczy pójdzie. Dziękuję.
Ale to ty jesteś ty.
Kocham pomadki. Dziękuję. Ej, zaraz otworzę. Ale czekaj, bo coś jest innego. Co to jest?
Co to jest?
Wazelina.
Martinelia, co to znaczy? Co to jest?
Zobacz, tam się trzęsie.
Widzę, a to jest, co to jest?
Do kamery pokaż.
Co to jest, kochani? Piszcie w komentarzach.
Błyszczyk, no.
Trzykolorowy.
Dobrze wziąłeś szalik.
Jebne, to ja dosłownie. Ej, ale wszystko co obkleję tym. Cicho. O ja pierdolę. Czy jemu znika?
Aha, bo to jest takie na ciepło.
Ja A ja marzyłem o tym wiecie?
Kuba, zapozuj z kubkiem. Kurwa, kolejna pomadka. Kuba, zapozuj z kubkiem.
Co? A. Jezu, nalejmy tam coś. Ciekawe, co nam się pokaże. Jezu. O, to finki, to finki. Dziękuję. Od kogo to było?
Zgaduj!
Od kogo to było?
Zgaduj!
Świętego.
Ej, nie wiem, naprawdę.
No a chuj!
To nie ode mnie.
Nie? Nie.
Nie? No jak nie?
Nie, nie od niego.
To od niego!
Od ciebie!
Myślałam, że to posypka.
Ja myślałam, że to są suszone pomidory.
Ja bym się cieszyła z Ale że takie własnoręcznie.
Dostałam
Jaki zapach? Jasmine.
Nie, ginger i
Ktoś ma jeszcze podpisane?
Mega słodko. Dostałam książkę.
Czekaj, tylko włączę
No, nie lubię czytać.
Jaką?
To był za śmiech.
Muszę włączyć taką.
I dostałam ciasteczka.
Nie wiem. Nie umiem.
Dziękuję bardzo. Kto był taki hojny?
No zgaduj!
Odsłoń jej. A nie, on tam siedzi.
To, że rozdaję, to nie znaczy, że wszystkie prezenty ode mnie.
Proszę.
Ty?
Proszę cię.
Ej, ty! Mikołajczu!
Zajebiste są
Wow!
I love matching.
To są skarpety? Naprawdę?
Slay.
Fajnie! Ja kocham skarpety! Serio, takie milutkie. Nice! Słodycze! Ja uwielbiam słodycze!
O!
Kurwa, to!
Kogo to?
Nie, kupon pracownicy już się wykorzystał.
Hubert dawał żak, tak? Więc...
Nice! Ej, ładnie pachnie. Jeszcze, jeszcze.
Karmek.
Dzisiaj się pytałaś mnie o
To nie ja. No przecież Julka dostała ode mnie.
Ale
Kto wiedział, że kocham karmeksy?
Wszyscy, kochana.
Nie, czekaj, czekaj.
Ty, od ciebie? Dziękuję.
Bo ja kleiłam to mi powiedział, komu daję. Ja mówię, nie, nie, nie. Już dałeś, nie, nie.
Fajnie, dziękuję.
A wiesz, że dlaczego się pytałem, jaki to jest twój zapach, kurwa, wanila?
Okej. A gdzie ty idziesz? Zacznijmy od tego. Skarpetki w rybę.
Ale to jest ryba po grecku.
To ryba po grecku. No po grecku. Ja tak lubię.
Ja bardzo lubię ryby po grecku. Bardzo lubię.
Ja pierdolę! Mikołaja! Ja to zakładam, czekajcie.
To Mikołaj powinien założyć.
Ja zakładam.
No ale Mikołaj myślał, że Madzia będzie Mikołajem, no. Albo Mikołajką.
Kolor włosów.
Nie. Pod kolor.
Czekajcie, jak to się zakłada.
Co podpowiadamy?
Cicho! Zajmijcie się tam.
Ja Ej.
Czekaj. A, okej.
Czekaj.
Slay. Slided.
Tu mamy szampana na święta. I skarbonkę dinozaura! To była misia. Bo ja wiemy, to wiemy.
Ja.
Jakby Mikołaj pakował.
Trzeba było podpisać po prostu.
Albo w Subwayu tak
Uuu.
Dał nam to.
Coca-Cola. No tak.
Możesz reklamować.
Tak.
Nie, czekaj.
Ale się świetnie bawię.
No właśnie.
Kubi, ale trochę więcej entuzjazmu, słuchaj.
Dobrze. Białe skarpetki.
To nie są, to jest biało-zielone.
Biało...
Mega zabawne ogólnie.
Tak, Ale jaja.
Mega. Ale jaja. Ale jaja.
Kubeczek świąteczny.
Mega słodko.
Fajny. No.
Ej,
Teraz możesz przychodzić na herbatę ze swoim kubkiem do mnie.
Tak.
Bo ja nie będę po tobie zmywać.
Co to jest?
Wczoraj jeszcze rozmawialiśmy o tym, że ktoś
Krzyżówki! Zajebiście!
Well.
To ja. Nie, zgaduj.
Mikołaj po godzinach.
Czekaj, czekaj.
To chuj.
Dobrze?
Nie.
Dobrze.
No to co? Po co ty mi tak mówisz?
Co?
Ciekawe od kogo.
To dla niego?
To mam to otwierać czy nie?
Nie wiem.
To
Nie.
Ja potwierdzam, że to dla niego.
potwierdzasz?
Powiedział.
Nie.
To po co mącisz, kurwa?
Ja nie pamiętam, jaką torebkę miałam. Nie, ty miałaś tą zieloną.
To jednak nie.
Ja pierdolę.
Tak, to jest dla Simona.
Oh my goodness! Let's see what is inside. Przepiękny i minimalistyczny, ja lubię takie, ej, zajebisty kubeczek. O kurwa! Rozmawialiśmy o tym, ktoś tutaj mi pod... No jak to? Ja kiedyś mi był potrzebny.
Rozmawialiśmy
Rozmawialiśmy o tym.
Nie.
Czekaj, czekaj, czekaj.
No dawaj.
Bo rozkminiam.
Ja już wiem, co to jest.
What is this? Czy to są organizery?
Tak.
Co? Naprawdę? Ej!
A nie rozpakowuj teraz!
Nie?
Nie, bo ci się rozwali i będziesz musiał później to kupować.
Ale ja muszę to zobaczyć. Ej, zajebiste kolory! W ogóle Mega cool!
Coś ci spadło.
Ej,
I Mikołaj czekoladowy. A Mikołaj czekoladowy to co?
Mikołaj nawet!
Ale z jakiej firmy?
Wow. Bardzo.
Ostatni Hubert został.
Najlepsze na koniec.
Skarpetki tutaj takie tematyczne.
Zajebiste. Ale zobacz,
Piękne. Co jest napisane? Beer.
Spodem.
Beer.
Tu masz.
Beer.
Tu.
Beer.
Do not worry.
Worry.
Beer happy.
Beer happy.
Beer happy!
No piękny napis, no na pewno czytał.
O, moje ulubione!
Ale jakiś taki ekstra ten.
Ekstra! She's so extra.
Kocham Twixy ogólnie.
Yeah.
Jajo.
Dobrze, i uwaga.
Wow!
Ale jaki piękny!
Jezus! Ej, kozacki!
Przecudowny, przepiękny.
Ej!
Śliczny.
Kozacki!
Niech Mikołaj zobaczy, co tam jest!
To jest
To jest Rudy!
Będzie jeszcze większy.
Musimy wyciągnąć po kolei wszystkie, bo to jest zestaw.
To są różne?
Nie, zestaw tam, dalej.
No to ciekawe, kto jest.
Ja nie wiem, ale słyszałem.
Ciekawe od kogo? Red Velvet. To jak K-pop zespół.
Ho, ho, ho. Red Velvet.
O, będę piękny.
W końcu!
To jest zestaw na wieczór! Co? Zestaw na wieczór! Nawet nie wiesz, na ile ja się na nią czaiłem.
Serio?
Ja na nią chyba od roku kurwa patrzyłem.
Co to jest? A co to jest?
Świeczka Haribo.
Ja!
Co ty gadasz? Dokładnie.
Czekajcie.
To pomadka? A to wygląda jak klej.
Zajebiście
Znowu zakup od Mikołaja. Wow! Wow! Go, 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 go!
To nie jest zdjęcie.
A to film. Pani ma swojego pierożka?
One pierog, one dumpling, one dumpling. Yes. Plum.
Proszę bardzo, proszę to było oglądać. Co się stało, Hubert?
Tu jest kulki? No nie wiem.
No ale co teraz to tak będzie leżało? Co się stało?
Chłopaki. Kuba mi wsypał kurwa proszki jakieś kurwa do piwa.
Tabletka gwałtu nie zadziałała.
Za bardzo musująca Szuka czegoś. Czego szukasz, Ola?
Szukam odzienia mojego. Poczekaj.
Jeszcze pokażę ostatni raz moich tutaj przyjaciół. Się krzyczeć do morza. Tak. Uwaga, Frania teraz, uwaga wszyscy, Frania tłumaczy na smartfonie.
Smartfon?
Tak.
A co?